Bałtyk to nie tylko malownicze wybrzeże. To także strategiczny szlak morski i ważna trasa transportowa łącząca nas z innymi krajami. Porty Gdańsk i Gdynia odgrywają kluczową rolę w wymianie towarów, co przekłada się na gospodarczy rozwój regionu. Jednak Bałtyk to również miejsce, gdzie wielu z nas spędza letnie wakacje. To nasze ulubione plaże i urokliwe miejscowości nadmorskie, gdzie odpoczywamy od zgiełku codziennego życia. Czy jednak zdajemy sobie sprawę, jak ważne jest dbanie o nasze wybrzeże? Wszystko, co zostawimy w Bałtyku, wróci do nas. Dlatego dbajmy o to, aby wszelkie odpady i nieczystości trafiły w odpowiednie miejsce. Bałtyk to nasz skarb, który powinniśmy pielęgnować. Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za czystość i zdrowie tego morza. Zachęcamy do poszerzania świadomości i zwiększonej troski o Bałtyk. To morze, które łączy, inspiruje i stanowi nasze wspólne dziedzictwo. Pamiętajmy, że Bałtyk to skarb Pomorza i całej Polski.